Cześć wszystkim, witam was w czternastym odcinku z Bloons Tower Defense pięć. O kurczę, ale w tych słuchawkach się <laughs> ciężko mówi. Rany, przez całe życie byłem przyzwyczajony do tego, że podczas mówienia słyszałem bardzo dobrze swój dźwięk. Teraz będzie trochę inaczej i będę musiał się do tego na nowo przyzwyczaić. Czy ja nie mówiłem ostatnio o tym, żeby już nie patrzeć na questy w ogóle? No, widocznie chyba nie za bardzo, bo mamy taki quest, który chyba będę w stanie wykonać. Zniszczyć sto Moabów z cztery iks Bloon Chipperem <laughs> za osiemdziesiąt dolarów. Chyba to trochę mało, ale nie szkodzi, ponieważ pieniędzy i tak mamy całkiem sporo. I teraz tak się zastanawiam, czy pięć tysięcy będzie wystarczająco, żeby zbudować kolejny domek? Czy nie będzie to wystarczająco? Czy powinienem zbierać do dziesięciu tysięcy na przykład? Znaczy akurat Bloon Chipper to chyba nie jest jakoś, powin-, nie powinny być przynajmniej jakiś bardzo drogi dom. O ile go w ogóle znajdą. A może on nie ma domku? Dobra, nieważne, może to ogarnę już sam później. W każdym razie, zacznijmy nową grę. Ech, zakupy, zakupy. Najgorsza rzecz, jaka może mi się przytrafić w życiu chyba, mojej osobie. Nie lubię osobiście chodzić na zakupy. Chodzenie na zakupy w moim przypadku to często więcej problemów niż przyjemności. Jest to często związane z tym, że mm, nie lubię robić zakupów ogólnie, też przez to, że muszę wydawać pieniądze, ale też i dlatego, że nie zawsze jestem pewny, że wydane pieniądze będą w ogóle mm, dobrze spożytkowane, bo zawsze może się tak trafić, że reklamują produkt w dobry sposób, a potem się okazuje, że ten produkt zbyt dobry nie jest. I miałem taki właśnie przypadek niedawno, że chciałem sobie kupić słuchaweczki na Bluetooth, co nie? No oczywiście mój tam komputer tak średnio z Bluetoothem obsługuje, więc musiałem coś pokombinować, żeby jednak obsługiwał. No, dosyć szybko wpadłem na to, że istnieje coś takiego jak adapter Bluetooth. Fajne urządzenie, ponieważ dzięki niemu można podłączyć dowolne urządzenie Bluetooth do komputera, nawet jeżeli on Bluetootha samego nie ma. Proste działanie adaptera. I myślałem, że wszystko będzie w porządku, że kupię sobie słuchaweczki i będą sobie działać. Będzie mm, wszystko cacy, dobra będzie jakość i tak dalej. No niestety się przejechałem, ponieważ jak podłączyłem sobie mm, ten zakupiony adapter do komputera, to się okazało, że mój system słuchawek nie wychwytuje.
No i niestety musiałem to zwrócić. I kurczę, nie wiem, czy ja nie mam jakiegoś pecha do zakupów, ale często tak jest, czy coś kupuję, kurczę, stacjonarnie, czy coś przez internet, zawsze jest to samo. Muszę mieć po prostu jakiś problem mm, z rzeczą, którą kupię. Czy tak po prostu jest, że ja jestem jakiś, nie wiem, wybredny co do produktów? Że nie wiem, oczekuję jakiejś wysokiej jakości za niską cenę? Chociaż to chyba raczej nie do końca to, um, o co mi chodzi. Nie, nie wiem, po prostu. Dziwnie to jest z tymi zakupami. No ale cóż, zwróciłem. Całe szczęście nie robili problemu. MediaMarkt, dobry sklep. No i sobie kupiłem, kurczę. Chyba to są pierwsze słuchawki, które w życiu kupiłem za dwieście złotych. Więc się wykosztowałem. I jak na razie użytkuję je tak powiedzmy z pół godziny. Ale na ten moment wydaje mi się, że nie są najgorsze. Wydaje mi się, że nawet są całkiem spoko. Jakbym miał komuś jakieś słuchawki polecić, no to myślę, że ta opcja byłaby całkiem w porządku. Hmm. Muszę pomyśleć nad farmerą jakąś. No to może zaraz. A jakie to są słuchaweczki? A, już mówię. Yy... Vulcano Modeko, jakiś tam M C osiem dziewięć dziewięć Prometeusz. Jakieś śmieszne słuchawy. Dlaczego padł akurat na nie wybór mój w sklepie? Otóż dlatego, że jako jedyne słuchawki ze wszystkich, jakie tylko były dostępne... O, może powinienem inaczej jakoś to zrobić. I w środku postawić tego gościa. No nie, no dobra, nie wiem. Nie będę kombinował może. Um. I niech farmer sobie stoi tutaj. O, cyk. Ciekawe, jak będzie zbierał. <laughs> Mam nadzieję tam postawić jeszcze przynajmniej z dwie farmy. Za jakiś czas. Hmm. Dlaczego akurat na te słuchawki wypadł mój e, wybór? No otóż dlatego, że to były jedyne słuchawki ze wszystkich w tym sklepie, w Media, które były jednocześnie na U S B i jednocześnie miały pokrętło. Troszeczkę się e, bałem, czy to pokrętło nie będzie sterować dźwiękami systemowymi. Mm, choć trochę niesłusznie, bo dzięki uprzejmości jednego z e, pracowników tego sklepu wyszło, że jednak nie powinien sterować tam dźwiękami systemowymi. Ale i tak się bałem, bo kurczę, no wiadomo, nie wiadomo, czy oni tam gdzieś coś nie kantują, ani z tych rzeczy. No ale akurat dla mnie się sprawiedliwie zachowali, bo wszystko było bardzo porządnie zrobione. I może teraz trzydziesta runda to jest dobry moment, żeby dokupić kolejnego inżyniera. Może troszeczkę bliżej wyjścia. Nie będzie to najgorszy pomysł. Za trzy i pół tysiąca ulepszenie może później się dorobi. Na razie chyba mi nie zależy. I na ten moment, kiedy użytkuję te słuchawki, to chyba mam tylko jeden z nimi problem. Ale to myślę, że kwestia przyzwyczajenia jest taka, że one bardzo mocno wygłuszają. I one wygłuszają tak mocno, że ja się zastanawiam, czy ja nie za cicho mówię. Ponieważ sam ledwo siebie słyszę. Ale wow, co ja najlepszego zrobiłem? <laughs> Zasłoniłem farmera samymi farmami. <laughs> A jednak można to zrobić. A wcześniej się bałem tak stawiać ryzykownie te farmy. No, jednak widać można. No i elegancko. Dobra, skoro mamy dwóch tych inżynierów, to myślę teraz postawimy sobie wioskę. I fajnie, bardzo by było fajnie, gdyby ta wiocha sięgała... A zresztą dobra, nie musi sięgać przecież do wszystkich trzech farm, nie? Znaczy wszystkich czterech, może sięgać um, do trzech tylko. I też będzie spoko. Bo też te szybciej ulepszymy i, i po prostu, no. A teraz tak, skoro mamy wiochę, którą oczywiście zaraz, no, ulepszymy ile tam będziemy mogli, to myślę, że za niedługo będzie można zacząć kłaść te do questa rzeczy. Czyli Bloon Chippera, który kosztuje aż osiemset pięćdziesiąt dolarów. Ale takiego na początku sobie postawimy. Ciekawe, czy będzie miał zasięg wiochy. Powinien mieć, no. I on sobie tu niech, o, niech to wszystko wciąga, bardzo dobrze. <laughs> Śmiesznie, nie mam do niego w ogóle domku, ale jednak dzięki temu, że trochę, no, spowalnia w sumie te balony, to radzi sobie całkiem nieźle. Dobra, trzy wieżyczki. Um, no, nie maksymalnie ulepszone, ale kogo to tam? Pos- pozbierajmy teraz trochę pieniążków na ulepszenia do farm, ponieważ pieniądze się przydadzą. Ostatnio jak zagraliśmy harda, to trochę tych balonów przeszło. Także dzisiaj już nie chciałem tak mocno ryzykować i no, widać, że postawiłem trochę więcej tych wież jednak. I wydaje mi się, że jak przyjedą gdzieś dalej, to ulepszę sobie to jeszcze bardziej. Hmm, zastanawiam się, czy może to będzie lepsze, bo to w sumie zwiększa o pięćdziesiąt procent, to w sumie chyba nie takie złe ulepszenie. Czy lepiej najpierw po fabrykę zbierać?
Nie no, najlepiej to chyba w ogóle ulepszać te rzeczy. Ale tą czwartą farmę to sobie zostawię na sam koniec chyba. Żeby już tam nie tracić. Dobra, co do tego całego zestawu wieżyczek ofensywnych jeszcze by nam brakowało. Hmm. Niech pomyślę. Cofający mag byłby całkiem spoko. Wydaje mi się, że postawienie go w tym miejscu nie będzie złym pomysłem. O! A przyszedł sterowiec. No i kurczę, w związku z tym, że mam nowe słuchawki, to będę musiał na nowo ustawiać dużo dźwięków w wielu, wielu, wielu grach. Um, co może być trochę problemem, ponieważ jeżeli nie będę zbyt szybko ogarniał, że jakaś gra może być zbyt cicho albo zbyt głośno, to może być problem, także będę musiał uważać chyba. No nie chyba, będę musiał naprawdę uważać, żeby ten dysbalans nie zwiększyć jakoś. Już nie chcę naprawdę popełniać tych błędów początkujących po siedmiu latach. Więc teraz będę sprawdzał po prostu film i kurczę, no nie wiem. Ale tak szczerze, jak tak porównałem sobie mm, dźwięk z nagranego filmu i dźwięk taki, jaki słyszę normalnie, to wydaje mi się, że chyba jest nie najgorzej. To znaczy, nie wiem jak to zrobiłem w ogóle, ale wygląda na to, że byłem w stanie ustawić... Kurczę, ale kupiłem głupie ulepszenie. <laughs> Byłem w stanie ustawić e, tak głośność. Oj, oj, oj. Czy ja na pewno to sobie poradzę? Może kolejny Bloon Chipper? Um, gdzie one będą schodzić w sumie? O kurczę. Ale się porobiło, pany. Ale się porobiło. Gdzie one będą wychodzić? Tutaj z prawej strony? Gdzie one niby wyszły? <gasps> Halo. O rety, co tu się stało? A ile mnie kosztuje w sumie kontynuacja? Retry this round with two lives? Za pięćset. Kiedyś, kiedyś musi być pierwszy raz, nie? <laughs> Ulalala. Bo ja ulepszyłem zły domek w ogóle. Dobra, kurna. Bo się porobiło, bo nie kupiłem tych ulepszeń kozackich. Ale gdzie moja kasa cała uciekła? <laughs> Dobra, drugi Bloon Chipper. Ich będzie potrzeba dużo. Mhm. Dobra, no i spróbujmy. Kurczę, jak to się stało, no? <laughs> Jak to się stało, że tak łatwo poprzechodziły? Ale gdzie wychodziły, to nie mam pojęcia. Znaczy, wydaje mi się, bo nie widziałem, żeby wychodziły ani z lewej, ani z prawej strony. O, no i teraz w ogóle nie poprzechodziły, co jest?
Dobra, nieważne. Teraz chyba wydaje mi się, że one uciekają u góry? Czy u dołu uciekają? Kurde, nie wiem. <laughs> Gdzieś tam uciekają. Dobra, jest i podsterowe jest ulepszenie, więc będzie super. Ten inżynier ujdzie. Dobra, czy chcę zbierać na kolejną fabrykę, czy stawiamy kolejnego inżyniera? Wydaje mi się, że postawiłbym jeszcze jednego inżyniera. I może bym go postawił gdzieś o, po środku tu. A nie chcę, tutaj będzie już trudno. Zawsze jakieś dobre miejsce. Dobra, z trzema inżynierami, dwoma blue chipperami i jednym magiem. Jeszcze nie ulepszony na maksa, ale to się zaraz zmieni. Wydaje mi się, że będzie już całkiem łatwo. Ale w ogóle zrobiłem tutaj błąd. Ponieważ e, ulepszyłem tutaj mm, tą farmę pod prawo, a nie ulepszyłem jej pod lewo, pod fabrykę. I dlatego nie miałem zbyt dużego przychodu, taki jaki powinien być. Ale to już spokojnie, bo już jest. I ekstra. I dwie farmy wymaksowane. Dobra, to teraz może Monkey Town. Ulepszymy sobie wioskę na maksa. Nie no, ciśniemy pieniążki. <laughs> No super mapkę, kurczę, wciąż nie chcę jej marnować, no ale kiedyś trzeba będzie. Kiedyś w końcu będę miał wystarczająco. E, kiedyś będę miał zapchane wszystkimi tymi darmowymi mapkami i tyle się skończy. Dobra, ale nie chcę już spamować tymi e, inżynierami, wydaje mi się. Mm, wiem, że nie mam bonusu do nich, do tych blue chipperów, ale mimo to chciałbym jednak e, zrobić tego questa. I do zrobienia tego questa będę potrzebował dużo tych blue chipperów, ale one będą spoko, bo one będą wciągać te duże balony, więc będzie ekstra. No. Ale w ogóle jedna sprawa, yy, no, dwie sprawy, bo jeszcze tego maga trzeba będzie ulepszyć na kolejny stopień. Mm, ale jeszcze Blue Chipper. Czy one nie powinny być ustawione przypadkiem na strongi, żeby wciągać te um, te wielkie balony? Kurczę, nie wiem. Bo jeżeli tak, to może teraz będą sobie lepiej radzić? W sumie sam nie wiem. Ale zobaczcie, to jest śmieszne całkiem, bo te Bloon Chippery tak wciągają te balony i je wysyłają z powrotem. Śmiesznie to dosyć wygląda. O, i super, i ulepszony pan mag. Dobra, no to już tylko jedna ta. Już tylko jedna fabryka została do ulepszenia. No, a trzeba mi było to raszować tak bardzo te fabryki. Kurczę, ile ja zapłaciłem za wznowienie tego poziomu? pięćset dolarów e, małpkowych? To dosyć drogo. Wydaje mi się, że nie będę tak robił w przyszłości.
Nie wygląda to, jakby bardzo się opłacało. O, w ogóle wbiliśmy kolejny ranka, nie zauważyłem. Już czterdziesty ósmy. Czyli jeszcze dwanaście ranków i chyba będzie spokój z, um, z odblokowywaniem kolejnych rzeczy. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, czy źle. Hmm. Na którymś tam rankingu już kończą się te nagrody w stylu kolejna mapa i tak dalej. Ale właśnie nie pamiętam, czy to koło sześćdziesiątego było, czy później. No ale taka ciekawostka, że nawet jeżeli będą się już kończyć te nagrody w postaci map i ulepszeń do wież, które chyba zresztą mam już wszystkie. Właśnie, trzeba będzie przetestować Monkey Suba w końcu. Hmm, czy chcę na tej mapie to robić? Kurczę. Dwie darmówki mamy. Dobra. Bo lepszej okazji nie będzie. Powinienem był to zrobić na samym początku, dureń ze mnie. Dobra, to niech będzie ulepszony na lewo. O nie, to dopiero na czterdziestym dziewiątym rankingu. O kurczę pieczone. Nie poddam się, ja dzisiaj go wbiję. Chociaż nie wiem, czy wbiję. Kurczę. Ostatnio to nie wbijałem za dużo tych... Hmm. Tych rankingów. Raz na mapę. To nie wiem, czy się uda. No ale... No kurczę, no jakby się udało. Najgorzej, że ten exp leci bardzo powoli, jak już się daną mapę przejdzie. To znaczy, jak już się wypełni tam jej główny cel. osiemdziesięciu pięciu e, dla poziomu hard fal. Tak gdzieś czytałem, że wtedy jest ten exp zmniejszony, żeby uniemożliwić po prostu na jednej mapce farmienie. tysiąc pięć. Gdybym tylko zobaczył na samym początku, że zaczęły spadać, to może by trochę szybciej zareagował na to. No ale trudno się mówi. Śmiesznie to, ale to śmiesznie wygląda. No chyba cię podgięło. Co? <laughs> No nie! A ja wykorzystałem darmowe. siedemdziesiąta szósta runda. Nie, no nie będę płacił drugi raz, bez przesady. Ale... Hmm. Ten wredny mag. Znaczy nie mam pojęcia, czy to mag mi zrąbał, czy jakaś inna wieżyczka, ale coś... Coś tu źle zrobiłem. Hmm. Może mag nawet. Dobra, spróbuję drugi raz z tym samym setupem. A, będę musiał zapłacić za farmera. Kurde, pieczone!
Ale nie chcę już więcej płacić za to tak bardzo. Hmm. Nie, dobra. Nadrobię to sobie poza nagrywaniem. Dobra, nie pamiętam, na której rundzie skończyłem. Chyba na około siedemdziesiątej. Jest aktualnie sześćdziesiąta dziewiąta i troszeczkę zmieniłem rozstawienie wieżyczek. To znaczy tak, jak widać tym razem maga wiatrów, wiatrów burz nie ma. Jest za to mag feniksowy, którego ustawiłem daleko, daleko. Hmm, no nie wiem, wydaje mi się, że to przez niego było, no bo teraz jak nastawiałem trochę więcej tych blue chipperów, co nie? Co tam mi trochę pomagają z tymi moabami, to jest dobrze. To jest naprawdę poprawnie. Yy, radzą sobie, nie mają jakichś dużych problemów, więc <laughs> wydaje mi się, że to była w zupełności wina, kurczę, tych magów. Także notatka dla siebie, nigdy nie stawiać magów na początku. <laughs> Zwłaszcza na tej kurczę mapie. No tak, bo wydaje mi się, że ten mag nie dość, że cofał te balony, co nie? To on je jeszcze cofał, żeby robił cały obrót od nowa, a że to były regroły, to się same naładowywały um, na nowo, bo nie miał jak to niszczyć. A teraz się cwaniaczyłem, ponieważ postawiałem inżynierów yy, nie tylko na górze, ale też po lewej, na dole, po prawej. I wydaje mi się, że zaczęcie tego od nowa nie było złym pomysłem, ponieważ teraz exp leci jak szalony, więc jest duża szansa, żebym jeszcze dzisiaj ten kolejny ranking wbił. Um, w sumie to złe miejsce. <laughs> Może trochę bardziej po prawej stronie. Ustawiłem go chyba w identycznym miejscu, no nieważne. Mm, także, oj. A niech cię kurczę. Także trzeba będzie troszeczkę dzisiaj yy, no, posiedzieć. Wydaje mi się, że spróbuję już tym razem faktycznie dojść do tej setnej rundy. Zgarnąć tego tokena za darmo. Bo to nie może tak być, kurczę. Że ja się staram, a tu tokenów brak, nie? Ale trochę mi szkoda tej kasy wykorzystanej, oj. Za tą mapę dostanę ile? czterysta? <laughs> Ech. A wykorzystałem pięćset, żeby się wznowić. Mam nadzieję, że nie zrobię tego ani razu nigdy w przyszłości. Bo to się zwyczajnie nie opłaca. I wydaje mi się, że zacząłem w ogóle wykorzystywać prawie każdą możliwą wieżyczkę, która nie jest konkretnie um, mm, inżynierem. Czy nie jest za darmo. No i jest w końcu czterdziesty dziewiąty ranking tych łódź podwodnych. I odblokowaliśmy Monkey Suba. Mm, to jest umiejętność, która dewastujący pocisk wysyła e, na największego balona na ekranie, niszcząc ząga za jednym podejściem. Albo znacznie więcej dużo mniejszych balonów. Fajne. A co to? Aktywuj e, Submerge, używając tam ustawienia e, no, targeta, czyli celu, aby wykrywać camo, niszczyć balony i redukować cooldown wodnych wieżyczek o piętnaście procent, ale się nie stakuje. Uuu. Fajne. I fajne. <gasps> Czy widzieliście, jaki to koszt był? To było prawie dwadzieścia tysięcy. A to jeszcze przecież było pod wpływem wioski, nie? Pff. Dobra, Submerge. Ciekawe. I co, teraz mogę sobie tego używać? Ile tego chcę tylko? No dobra, cooldown i tak ma całkiem spory. W ogóle wydaje mi się, że ta umiejętność jest, może być potencjalnie, no, mieć najdłuższy cooldown ze wszystkich w tej, tej grze, ja tak podejrzewam. No, w końcu ceni się, nie? Wydaje mi się, że nawet ulepszenie z wioski nie byłoby tak drogie. A to możemy sobie sprawdzić, jak postawię wiochę. Gdzieś. W którymś miejscu. Um, nie wiem gdzie. Tutaj. <laughs> O, o. Czy to kosztowało dwanaście tysięcy? Dobra. Dwa naraz. Co szybciej się zrobi cooldown. <laughs> O. <laughs> I nie doszło, bo koniec, koniec tego. Bo koniec fali. Wydaje mi się, że jednocześnie. A to niby o piętnaście procent szybciej miało się robić. Hmm. Czyli to będzie najdłuższy cooldown. Faktycznie. No i, i było, kurczę, stawiać tych fabryk, a nie ofensywny wieżyczek. Dobra, gram tego freeplaya. I kurczę, docinam do tej setnej rundy, bo to och, token będzie przyjemny całkiem. A o zakupach już chyba skończyłem. No nie wiem, ja mam pecha jakiegoś. Ja chyba powinienem albo... Też recenzje tak mi dużo nie dają. Nawet jak próbuję tam patrzeć jak najwięcej tych recenzji, co nie i opinii, to często one są nic nie warte, ponieważ albo może być tak, że jest pełno dobrych ocen i kurczę, urządzenie dane nie działa, No akurat na odwrót nie ma, jak jest dużo negatywnych, to raczej też jest większa szansa, że nie zadziała. To nieważne. Ale no na przykład, kurczę, piszą, że wygodne, czy coś, czy działa zupełnie bezproblemowo. Ja to kupuję, kurczę, i się okazuje, że bida. Ech. Taki problem. Kurczę, osoby mojej. Dobra, dokończę to samemu, bo nie ma co marnować czasu. Wiecie co? Zacząłem się zastanawiać, czy inżynierzy to faktycznie najlepsza wieżyczka w grze. Nawaliłem nimi caluteńką mapę, jak tylko mogłem. I, i tak przegrałem. Hmm, mimo tego, że miałem bardzo dużo pieniędzy. Chyba wiem, dlaczego tak się stało. Ponieważ dawałem cały czas nową i nową rundę, zamiast poczekać, wydać te pieniądze na te wieżyczki. Hmm. No bo nie wiem. Ewentualnie może też dlatego, że na tej mapie była woda, a ona zabierała trochę miejsca, bo powinienem tam postawić jakieś inne wieżyczki. A kto to tam wie. O, tego Daily Challenge'a też mogę zrobić. Uuu. To głupi jest. Ale przynajmniej osiemdziesiąt do przodu, czyli się zwrócił już farmer. I pięćset do przodu, czyli się zwróciło odnowienie. Czyli i tak jesteśmy dzisiaj na plus. <laughs> Czyli dokładnie to, na czym mi zależało. No i co no, nie będzie achievementa za odblokowanie wszystkiego na wszystkich wieżyczkach jak tylko można? Widocznie chyba nie. Hmm. Ciekawe, czy mogę jakoś nacisnąć ten ranking, żeby zobaczyć, e, żeby zobaczyć, ile tam do każdego ulepszenia, odblokowania. A nie. Chyba nie da rady tego. No nic, no trudno. Kolejna mapka ukończona. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. A. Kurczę, a miałem zrezygnować z mówienia tego i oczywiście mi się zapomniało. Ciekawe, czy wy też macie takie przypały czasem z, z zakupowaniem. Czy może więcej szczęścia macie ode mnie. A tego wam życzę. Do następnych odcinków, na razie.